Oj, fatalnie, niebezpiecznie to wyglądało. I kask niebieski Lars Skupień. Przedostatni wyścig, dziesięć sekund do startu. Uwaga, taśma w górę, jedziemy! Oj, fatalnie, niebezpiecznie to wyglądało. Mam nadzieję, że tutaj nikomu nic się nie przytrafiło złego. Wola walki, determinacja, ambicja, no właśnie. W kasku białym, proszę Państwa, Casper Henriksson, w kasku niebieskim Lars Skupień. No i myślę, że chwilę grozy przeżył tutaj też wirażowy. Dajcie brawa dla naszego wirażowego, który pewnie...
Co za refleks, co za refleks!
No właśnie. Trzeba mieć mocne serce i naprawdę, jak to mówią Hiszpanie, kochani, żeby być wirażowym.
On nie dotknął nawet. Bo widać go nie dotknął.